Habibi! Habibi. O, widzowie. Prime content się szykuje. Pozytywne nastawienie, widzowie. Dzisiaj oszukujemy. Widzowie, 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 widzowie. Dzisiaj oszukujemy pajacy z YouTube'a. Dzisiaj oszukujemy pajacy z YouTube'a. Każdemu się podoba, każdy pokczampuje, każdy do tego dżamuje i jest zajebista. Nieważne co, zajebista reakcja z góry, co nie? Z góry zajebista reakcja. Manipulujemy tymi małpami na YouTubie.
Matko Bosko, 5 miesięcy, poczułam się staro, KC Mandzio.
Oni nie będą wiedzieli, co ich uderzyło. Szczypioreczka, dziękuję za 5 miesięcy. Dobra. Uwaga! Tutaj już Gonik może odpalić shota. Tutaj już Gonik odpala shota, robienie. Dobra. Dobra! Team X, Habibi. Podekscytowany jestem. Spodziewam się naprawdę porządnego kawałka. Zobaczmy. Ty, w sumie Leksiu zajebiście na tym wygląda. O nie, widzowie, bo co jeżeli oni zrobią to, czego się boję, że zrobią? Leksiu w naturalnym środowisku.
Kierunek oaza, nie patrzymy się wstecz. To nie Fata Morgana, mamy wszystko, co chcesz. Coś szeleści, nie papiru za cash. To trap na pustyni, nie czekamy na deszcz.
Habibi, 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 habibi.
Komentarze niezrozumiałe jak hieroglif. Na wielbłądach przez piaskowe burze jedzie cały team. Egipska noc, nim nadejdzie blady świt. Widzi figurę klepsydry, mówi do mnie Habibi. Na co Kleopatra, lądujemy w Sharm el Sheikh. Wszystko, co od nas, to viral jak Harlem Shake. W restauracjach nam przynosi kolację shake. Szare by chciały być w to nie El Alamein.
Jak Bastet chce diadem, a w nim diament. Wypisz, wymaluj bogini obrazkowy alfabet. Górna półka za wysoko na szufladkowanie. Czas pokazał, jaką wagę ma porównywanie. Całe życie przedstawienie w małym mieście na scenie. Kiedyś na festynie, dzisiaj drugi tydzień, top 1. Dziś w Egipcie mamy występ i na plaży chillerę.
Ej, teledysk zajebiście jest zrobiony.
A liczby nie kłamią, więc nie pytam, czy chcesz coś z kebę?
Podobają mi się efekty.
Kierunek oaza, nie patrzymy się wstecz. To nie Fata Morgana, mamy wszystko, co chcesz. Coś szeleści, nie papiru za cash. To trap na pustyni, nie czekamy na deszcz.
Osiło go!
Wielki niczym Obelix lub Obelisk. Dziś robię kwit, no bo miałem nosa tak jak Sfinks. Jadę do Memphis jak Grizzly apetyt. Bardzo dawno temu wpadłem do kociołka, gdzie był drip. Habibi, to jest nasz czas, jestem Ozyrys. Pokaż tajemnicy swej budowy, a nie piramid. Alfa, nie delta, na jej nodze widzę Nil. Nie zatamowałbym tego, choćbym był hydraulik.
Habibi, habibi. Habibi, habibi. Habibi, habibi. Habibi.
Kierunek oaza, nie patrzymy się wstecz. To nie Fata Morgana, mamy wszystko, co chcesz. Coś szeleści, nie papiru za cash. To trap na pustyni, nie czekamy na deszcz.
Habibi, habibi. Habibi, habibi. Habibi, habibi. Habibi, habibi.
Aż się czuję pogrzebany w piramidzie. Egipski klimat. Ekipa zmieciona z planszy? Widzowie piszecie? Kurde, no to chyba jeszcze raz słuchamy. Ale kurwa zamiotło. Leksiu, pokczam. Dobra, jesteśmy już po szocie, widzowie. Jesteśmy już po szocie. Ej, nie było złe. Ej, nie było złe w sumie. W sensie z góry założyliśmy, że będzie giga chujowe, ale w sumie nie było złe pod sam koniec. Jestem troszeczkę zaskoczony. <laughs> To jest kurwa najgorsze. My się specjalnie umówiliśmy, że będzie totalne gówno, będzie najgorzej na świecie. A oni wypuścili coś, co... Ej, w sumie spoko. W sumie ok. <laughs> Kurwa mać. Nie, nie, nie. I sam I played myself.